Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już trzecim odcinku z Series Makers. Ciśniemy kolejny seria uh, Max Perez. Uh, gdzie to jest? No, nowa seria. Um, nie wiem, tematyka może zrobimy samuraje. Samuraje. Serial historyczny. Nazwijmy go Shogun. Będzie na Netflixie. Um, dyrektorem. No, no nie no, szanujmy się, no będę ja. <coughs> Projekt mały. No i lecimy. <coughs> O Jezu, przepraszam. Um, tak. Um, no jeżeli chodzi o koszty na marketing, to <laughs> zaraz się nie możemy sobie na, na nic pozwolić, bo mamy zbyt mało jakichkolwiek pieniążków. Um, ale okej, nadpunkty idą nieźle. Trzeba jednak płacić za staff. Historyczność, to wydaje mi się, że complexity jest ważne, złożoność nie bardzo, to myślę, że w taki sposób powinno iść mniej więcej. Dobra. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To troszkę YOLO teraz cisnę. Commissions, ok. Mm. Dobra, Alex, bierzemy ciebie. Ten staff trzeba opłacać ciągle. Um. Dobra, weźmiemy Maxa. Normę do, i normę do tego. Um, no niech będzie, inwestujemy w to jeszcze więcej pieniędzy. To będzie porządny film, aczkolwiek te koszty. Ojej, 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 mam nadzieję, że to się zwróci. Dobra, naprawcie te błędy szybciutko. Dobra, no i oby to był dobry film. Bo pieniądze trochę mam mało. Nowy temat, kombinacja zajebista podobno. Dobra, broadcast. E, punkty brakujące, dobra, no. Um, dobra, zróbmy mu tak. Mm.
Okej, niech tak będzie. pięć siedemdziesiąt pięć. Um, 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 no, bez szału. Oj, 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 oj. No, trochę mogło być lepiej, no ale dobra, no nie jest tak źle też. Perfekt kombinacją. Akcja jest ważna w historycznych, no okej. Um, dobra, um, norma. Um, zróbmy może jakiegoś protagonistę. Jeśli chodzi o ciebie. Mm. Jakaś tematyka. Drugs. Będzie. Byśmy ją przetrenować troszeczkę. Moglibyśmy stworzyć nowego, aha, designera. No nie mam pieniędzy póki co. Dobra, trzeba będzie nowy serial przycisnąć zaraz od razu. Hmm. Niech będzie o narkotykach. W mieście. Netflix. Jako dyrektor. Mały projekt. Nazwijmy to, nie wiem, Maryśka. Czy z tego wyjdzie? I teraz tak. City Drugs. Nie mam żadnego pojęcia. Mm. Coś takiego? Nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Weźmiemy Han Mariet. Jakiś fame zbudujemy w, w, z tego. Normę damy tu. Maxa tutaj.
No i dobra, jakieś tam punkty są. Naprawcie błędy. No i dobra, no i wydamy to, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Eee... Nie, nie wydajemy. Dobra. Eee... Okej, wakacje, dobra, nowy temat, nowe oszczędzanie, podobno dobra kombinacja. Hmm. Podamy jej punkty. Idź na odpoczynek. sześć dwadzieścia pięć, okej, nieźle. Hmm. Coś tam zarobi. Dobra, rób to. Training, zresztą damy ci trening od razu. Akcja jest bardzo ważna, okej. Mhm. Dobra, na razie nie robimy ci nowego treningu, bo cię nas nie stać. Dobra, nowego pracownika myślę, że byłoby nas stać. Szukamy w paperach. Będzie. Designera, ale ojojoj, nie aż takiego drugiego. Dobra, niech będzie. Zaryzykujemy z nim. Od razu mm, film o zombie niech mi znajdzie. No i dobra. Dobra, zrobimy sobie horror o zombiakach. Dobra. Także tak, mamy teraz nowego pracownika. Um, chociaż kurczę, nie mogę. Omega zombie. What the fuck? Bez sensu. Kurna. Co to w ogóle są za tematyki?
Nie wiem, bez sensu, nie wiem, Future Zombies. Niech tak będzie. Ja dyrektorem. Projekt mały. Zombie. Nie, zombie może na Marsie. O, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Odrobimy marketingiem może chociaż jeszcze. Spróbujemy. Dobra, dużo błędów na razie jest. Ale tak, tu będzie na pewno akcji dużo. Humor niezbyt, complexity pewnie też nie bardzo. Oj, wyłączyłem mikrofon, przepraszam. Ale już wszystko jest. Ech. Oj, na minusie jestem lekkim nawet. Dobra, poprawki. Dawać poprawki, wysyłamy to. No, dawajcie, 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 dawajcie. Dobra. Sam jestem na lekkim minusie. Nowy temat. Ojojoj, czy już to nie siądzie.
Nie, siódemeczka, ej, to nawet ładnie siadło. Tylko żeby oni to nawet siedem i pół mogłoby być. I dobra, to to wyszło w miarę. To powinna być dobra sprzedaż. Oj, dobra, zombie na Marsie siadł. A średnie projekt teraz mogę robić. Ale no nie mam, nie mam na razie takiej widowni jakby. Eee, dobra, zróbmy tego research. O, się taka... Tylko tyle? Już dobre oceny były. Myślałem, że trochę więcej będzie. Dobra, nowy ten. Czarna powieść. Szukajmy, to nie będzie. No. Byłem na więcej. No, no dobra, zawsze coś, nie? No nic. Um, dobra, zróbmy nowy film. Um, pójdziemy po prostu Terminatora, czyli Future Cyborgs. Powrót Terminatora. Projekt mały. Dobra, lecimy jeszcze raz. No i od razu polecimy potem z marketingiem, żeby był taki dowalony. Dobra, akcja ważna, to nieważne. To gdzieś tyle. Dobra. Projektujcie. Dobra, robię błędy, ale na razie się jest dobrze w miarę. Alexa, polecimy. Dużo błędów, ale no. Zimie go trzeba będzie wysłać na urlop potem. Okej.
No, dobra. Um, dobra, no ja tak mówię, trzeba wysłać ich na wakacje, bo są zmęczeni. Tutaj dodamy jeszcze sobie ten punkcik. Dobra, kończymy. Dodatkowe wyniki. Dobra, super. Puszczamy. Niech będzie siedem i pół. No, tak jak wyżej, jak było wcześniej, nie? Ale aż dziewiątka od Johena. No, półtora tysiąca. Hmm. Myślałem, że będzie lepiej to osiągnięcie. No dobra, zawsze coś. Okej, no zawsze coś, zawsze coś. Dobra. Mm. Research, research. Mm. Nie wiem, jaki research możecie zrobić. Mm. Dobra, na razie nie róbmy researchu. Um. Stwórzmy protagonistę po prostu. Don. I w międzyczasie tak, zaraz czekam, aż się protagonista nam nowy stworzy. I dwieście cztery tysiące będę miał nawet nie najgorzej. Um, okay, zrobimy z niego nazwę. Um, nazwijmy go yy, Robert Kubica. Idealny protagonista. No i dobra, no i z tej okazji od razu zrobimy mu City. Albo nie. Mm. Średniowiecze. Wilkołaki. Netflixie. Dyrektorem będę ja. Projekt mały. Kurczę, seria szesnasta. No dobra, trudno się mówi. Dobra, niech cisną. Tu jest potrzebne dużo, to nie jest potrzebne. To też nie jest aż tak potrzebne. Marketing jest ważny. Czemu fejmu nie ma? O, dwadzieścia osiem, dobra. Um, dobra, zainwestujemy w Roberta. Kubica niech będzie. Nie jest protagonistą żadnym, nie mam wobec żadnych oczekiwań. Oczywiście Max tutaj, Norma tu, Jim tutaj. I lecimy. Technologia nam podwyższa jakość filmu troszeczkę. No i dobra, naprawiamy błędy. Ciebie na trening wyślemy. Ja teraz poziom trzeci. Mhm. Jeszcze jakieś punkciki niech wlecą. Dobra. Kończymy. Nowy temat, nowy protagonista. Kombinacja podobno spoko. Nowy ten. Kubica. Będzie inteligentny. Siódemeczka aż. O, ładnie. Seria szesnasta. Zróbmy. I zróbmy jeszcze badanie tego serii szesnastej. No. Okej, okay, nawet. Tak, na zero wychodzimy praktycznie cały czas. Kombinacja bardzo dobra, akcja jest bardzo ważna. Okej. Okay. Dobra. No i co, i to będzie w tym odcinku tyle, także zapraszam do oglądania niedługo. Cześć, na razie, pa. Cześć.